Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie już w czwartym odcinku z gry Daemonica. W poprzednim odcinku zapoznaliśmy się z paroma osobami oraz znaleźliśmy klucz, ale niestety on jest w bagnie. Okej, tak więc szukamy teraz gościa, który pomoże nam złowić ten klucz. No to go szukamy go wszędzie po całym mieście. Trochę jestem przeziębiony, ale to nic. Nic się nie dzieje. My? O, jest go jakiś gościu. Simon Lanes. Rybak.
A, miło widzieć cię, przyjacielu. Nie ma nic lepszego niż poznawanie interesujących ludzi. To miejsce przyprawia mnie o gęsią skórkę. Powiedz mi, co cię trapi?
Spytajmy się go.
Simonie, możesz mi coś o sobie opowiedzieć?
Cóż, nazywam się Simon Lins, to już pewnie wiesz. Choć ludzie zazwyczaj wołają na mnie Simon Rybak. Przybyłem tu kilka lat temu, żeby odwiedzić poważnie chorą siostrę. Była żoną miejscowego kowala, a kiedy ona umarła, postanowiłem tu zostać. Nie miałem ochoty nigdzie wyjeżdżać, ale ostatnio myślę o tym coraz częściej. Nie mogę już dłużej znieść tego miejsca.
Okej, więc tak się prezentuje. Teraz spytajmy się o tutejszych mieszkańcach.
Co sądzisz o tutejszych mieszkańcach? Jak ci się z nimi żyje?
Większość z nich nie ma za grosz poczucia humoru, zwłaszcza w tak trudnych czasach. Kowal to człowiek sprawiedliwy i można na nim polegać. Moja siostra wyszła za niego. Nie widuję go często, bo rzadko jest w nastroju na rozmowę, zwłaszcza teraz, kiedy powiesili Rogera. Ale to dobry człowiek. Molins, właściciel gospody, nie zedrze z ciebie za piwo więcej niż to potrzebne. Pewnie spotkasz też Harela. Trzymaj się od niego z daleka, to wariat. Wciąż tylko gada o jakichś pieniądzach, a kiedy z nim dłużej porozmawiać, robi się agresywny. Nic dziwnego, że jego żona tak źle wygląda. Burmistrz zachowuje się trochę dziwnie, ale nie mów mu, że o tym wspominałem, bo każe mnie spalić na stosie.
Okej.
Cóż, miałem zaszczyt z nim rozmawiać.
Żaden z niego autorytet, prawda? Jego żona jest ładna i mądra, ale ich prawdziwy skarb kryje się gdzie indziej. Nie wiem, czy już spotkałeś Emmę. Za każdym razem, kiedy potrzebuję pocieszenia, idę z nią porozmawiać, a świat od razu wydaje się weselszy. No dobra, może mnie trochę poniosło. Co jeszcze? A, mnisi. Niewiele o nich wiem. Kiedyś widziałem jednego czy dwóch w miasteczku, to wszystko. Dość dużo ryb daje dziedzicowi Limzejowi. To bardzo przyjemny człowiek, czasami postawi mi piwo, ale tylko wtedy, kiedy w pobliżu nie kręci się jego okropny syn. Na skraju bagien mieszka stara Litkot, która przygotowuje różne eliksiry i tym podobne rzeczy. Ma trochę nierówno pod sufitem, ale kiedy przyjdziesz do niej z potrzebą, chętnie pomoże. Kto jeszcze? Cóż, sam się przekonasz.
Okej. Eee, spytajmy się teraz o morderstwo dziewczyny.
Może wiesz coś o morderstwie dziewczyny i zniknięciu staruszków?
To niedobrze. Czasami widziałem Greerów, jak przechadzali się na skraju bagna. To ja znalazłem zakrwawione strzępy ich szat. Nigdy wcześniej jednak za długo z nimi nie rozmawiałem, bo ta para staruszków nie była zbyt przyjemna. Podobno przybyli do Cayvorn, żeby tu spędzić resztę życia. No to chyba im się udało, nieprawdaż? Z Duncombem to całkiem inna historia. On po prostu nie mógł tego zrobić, a burmistrz ma go na sumieniu. Zapytaj Johna, Kowala, dobrze znał Rogera. Rozmawiałem z nim nawet w ten feralny dzień. Był w doskonałym humorze, kiedy wracał do domu. Na pewno nie wyglądał na kogoś, kto postradał zmysły.
Okej. Hmm. Spytajmy się o coś jeszcze.
Interesuje mnie coś innego.
Tak?
Eee, mm, tak.
Lubisz Emmę, prawda?
Cóż, jeśli już o tym wspomniałeś, bardzo ją lubię. Jest sprytna, ładna. Bardzo chciałbym ją bliżej poznać. Gdyby nie ona, już dawno bym stąd wyjechał gdzieś daleko, gdzie świeci słońce. Ale teraz chyba jednak opuszczę miasteczko. Nie mam co o niej marzyć. Większość życia mieszkała w dużym mieście. Co mogłaby widzieć w kimś takim jak ja?
Okej. Eee, jeszcze raz.
Interesuje mnie coś innego.
Tak?
O! To będzie potrzebne na wyłowienie klucza.
Potrzebna mi twoja wędka.
Nie, przyjacielu, to niemożliwe. Co bym bez niej zrobił, gdybyś ją na przykład złamał? Nie tak łatwo zrobić dobrą wędkę. Dobry kawałek drewna nie wystarczy. Co prawda ryby są tu po prostu ohydne, ale co ja bym zrobił bez mojej wędki?
No szkoda. Skoro on lubi Emmę i nie pożyczy nam wędki, no to się jej spytamy. Może ona nam pomoże. E, gdzież ona jest? Aha, tutaj. Dobra. Lecimy.
Okej. Jest Emma.
Witaj, ser. W czym mogę ci pomóc?
Eee...
Chciałbym z tobą porozmawiać o czym innym.
Możesz pytać, ser. Chętnie odpowiem na twoje pytania.
O.
Tak przy okazji, żeby wam obojgu zaoszczędzić czasu, Simon cię kocha.
Skąd wiesz? Powiedział ci? Ja też go lubię. Na pewno mógłby mnie ochronić przed tym, co się tu dzieje. Porozmawiam z nim w wolnej chwili. Dziękuję ci bardzo. Mam nadzieję, że kiedyś będę ci się mogła odwdzięczyć.
Okej. To zakończmy rozmowę i pójdźmy teraz do wędkarza. To znaczy do rybaka. Przepraszam was. Okej. Tak więc... O, szkoda. Musimy tam przejść. Eee... Kurczę, który to było? Aha, w tą stronę. Trochę tak kamera na środkowym przycisku myszy trochę przeszkadza, ale da radę. O, mamy jeszcze wodosen. Jest. Okej, idziemy do rybaka.
A, miło widzieć cię, przyjacielu.
Interesuje mnie...
Tak?
Lubisz Em.
Cóż, jeśli już o tym wspomniałeś, bardzo ją lubię.
Nie mów o sobie tak lekceważąco. Wiem, że Emma cię lubi.
Co? Mój przyjacielu, jak mogłeś? Powiedziałeś jej, prawda? O tym, że nie mogę przestać o niej myśleć. Zresztą mniejsza z tym. Ważne, że wszystko się tak dobrze ułożyło. To najbardziej zadziwiająca rzecz, jaką mi mogłeś powiedzieć. Kto by teraz potrzebował jakiegoś tam słońca? Jak mogę ci się odwdzięczyć?
Może mi dasz mi wędkę?
Interesuje mnie coś innego.
Tak?
Potrzebna mi twoja wędka.
Nie, przyjacielu, to niemożliwe. Co bym bez niej zrobił, gdybyś ją na przykład złamał?
Simonie, jak ci idzie z Emmą?
Wiem, nie zapomniałem, jak mi pomogłeś z Emmą. Ale jak już mówiłem, potrzebuję mojej wędki. Wiem, zrobimy inaczej. Musisz coś złowić, a przecież to moja praca. W takim razie po prostu pójdę z tobą i wyłowię to coś dla ciebie. Co ty na to?
Dokładnie.
Świetnie, to wspaniały pomysł. Ruszajmy.
Okej, idziemy.
Kiedy przybyliśmy z Simonem nad jezioro, zacząłem wątpić, czy wydobycie klucza w ogóle jest możliwe. Woda była zbyt mętna. Na szczęście rybak radził sobie z wędką co najmniej równie dobrze, jak ja władałem mieczem.
Zarzucał ją raz po raz z anielską wręcz cierpliwością, aż haczyk natrafił na klucz. Simon wyciągnął go z wody z okrzykiem triumfu. Ja pomogłem mu wcześniej, ale teraz bez wątpienia za wszystko mi się zrewanżował. Starannie ukryłem klucz i z wdzięcznością uścisnąłem dłoń rybaka.
Masz. Może ci się przyda. Zaczekaj! Ty też to słyszałeś? Teraz znowu?
Jakieś e, wycie psa?
To brzmiało jak szczekanie psa?
No pewnie. To mój Bonnie! Biedny piesek. Pewnie znowu się zaplątał w jakieś ciernie, kiedy ścigał kuropatwy. Bierz swój klucz. Mam nadzieję, że otworzysz nim teraz wszystko, co chcesz. Muszę iść po mojego urwisa. Nie, nie oszalałem. Znam to bagno jak własną kieszeń. Nie spotka mnie tu żadna niespodzianka. Nic to. Na mnie już czas. Bonnie, już idę! Bonnie!
Okej. Okay. Usłyszeliśmy wycie psa. Tak więc kończmy misję e, u Kowala.
A, toż to pan Fairpoint we własnej osobie. Czy...
Interesuje mnie...
Co jeszcze chcesz wiedzieć?
Potrzebuję zamka do drzwi.
Tak, burmistrz mi o tym wspominał.
Znalazłem twój klucz.
Naprawdę? Ha, a to mnie zdziwiłeś. Ale złożyłem ci obietnicę i dotrzymam jej. Oto zamek z kluczem. Wstawienie go w drzwi nie powinno ci sprawić kłopotu.
Okej, tak więc pierwsza misja wykonana. E, Okej. Tak więc pójdźmy do domu naszego. E, jest tutaj dom. Okej. Okay. Co my mamy w ekwipunku? Zamek do drzwi. O, jest. Misja została ukończona. No i jest, dobra. Um, znajdźmy może e, klasztor. Gdzieś tutaj. Tak więc pójdźmy w stronę klasztoru. Jakieś zioła, nie wiem. Okej. Mm, mm, mm.
Hmm. Są tu jakieś? E, chyba nie. Tak więc przejdźmy przez most. Okej. O, jest jakiś, jakieś zioło. Jest. Idziemy dalej. W poszukiwaniu ziół. O, jest następne. Zioła są bardzo potrzebne do tworzenia mikstur. Im więcej ziół, tym lepiej, tym więcej możemy przygotować mikstur. Jest tutaj gdzieś... O, jest, dobrze. Okej. Hmm. Łza kamienna też się przyda. Tak więc idziemy w stronę klasztoru teraz. Hmm. Gdzie mogą być jeszcze? Szukamy, szukamy. Może gdzieś w klasztorze. O, mapa została zaktualizowana. Klasztor. Super. O! Dwie ziółka. Okej. Szukamy coś jeszcze? Hmm. Kurczę, co to jest? Nieczytelne epitafium. Spoczywaj w pokoju. Podąż, podążę za tobą, moja droga. To też nieczytelne. Spoczywaj w pokoju. Hmm. Kurczę. Zadzerwiała furta klasztoru. Niestety nie możemy tam wejść. Okej. Szukamy w tej chwili grabarza.
Może w tym domku. W tej chałupie. Okej, wejdźmy.
Dom grabarza wyglądał mniej więcej tak, jak go sobie wyobrażałem. Niedokończone kamienne krzyże, trumna, kilka prostych mebli. Dodatkiem były zaschnięte plamy ludzkiej krwi na podłodze oraz na kocu leżącym obok łóżka. Coś mi się nie zgadzało. Nie mówię o krwi, bo już zbyt wiele razy widziałem podobne sceny, ale tutaj brakowało najważniejszego – ofiary. Jeszcze bardziej zdziwił mnie w tym miejscu brak tak dobrze znanych mi odczuć. Dotychczas w miejscach zbrodni zwykle otwierały mi się rany, wywołując dziwne uczucie. Ale tutaj nic takiego nie czułem.
Hmm. O cholera. Dużo krwi. Może coś w skrzyni znajdziemy? Pudełko z krzesiwem może mi się sprzedać. Krzesiwo. Super. O, o, może puste wiadro też się sprzyda. No i co? No i wejdźmy tu. Pewnie to jest wyjście, e, to znaczy wejście na cmentarz. Hmm. Może zakończmy tutaj odcinek, bo coś trochę długo jest. Może przed klasztorem. Okej. Tak więc zakończę tutaj odcinek i zapraszam Was na następny odcinek. Jeśli Wam się spodobał film, kliknijcie kciuka w górę, skomentujcie film oraz subskrybujcie mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!